Cześć, z tej strony Władziu. Przyszła dzisiaj kolejna Mausa. Wielu z Was pewnie chciało obejrzeć od dawna opis tego czołgu. Wielu też po prostu chce mieć ten czołg, bardzo im się podoba ze względu na jego pancerz. No i faktycznie pancerz jest całkiem fajny. Ale oczywiście przejdziemy do tego później i zaczniemy tak jak zawsze, czyli od jego mobilności. Waży on 190 ton. Jest to najcięższy czołg w WOcie i zarazem ma też najwięcej HP w WOcie. Nie ma innego czołgu, który może mieć więcej HP niż on. Przy jego wadze ma 1750 koni. No wiadomo, nie jest to za dużo. Przy takiej jednak wadze powinno być troszeczkę więcej, no ale w końcu gdzie to można by było zmieścić taki potężny silnik? Także no musimy zadowolić się tym, co jest. Jeździ jedynie 20 km na godzinę maksymalnie. A tak naprawdę wyciąga mniej więcej 19. Z taką prędkością by się poruszać. W zasadzie się porusza. Jego pancerz na korpusie <clears throat> z przodu wynosi 200, przepraszam, <clears throat> 200 mm. <clears throat> Z boku 185 i z tyłu 160. Także jak widzicie, korpus ma naprawdę fajnie opancerzony. I też nie jest to jakiś tam najłatwiejszy cel, jeśli chodzi o jego wieżę. Z przodu jedynie 20 mm więcej. No szkoda, mogłoby być więcej. Ale co poradzić. Czyli jest 220 mm. Z boku oraz z tyłu wieży jest 210 mm, czyli widzicie, tylko 10 mm mniej. Także no, muszę przyznać, wieża jest naprawdę fajnie opancerzona z każdej strony. I też do stylu gry właśnie powiem, jak mniej więcej się zachowywać, bo tym czołgiem podczas gry, bo to, że on ma tyle pancerza, nie znaczy, że on jest jakiś nieśmiertelny. I na pewno wielu z was już widziało, jak ładnie Mausy potrafią też padać. Jeśli chodzi o jego lufę, to jest 490 średnich obrażeń. Obrażenia no, są takie przyzwoite, nie są najgorsze. Dobrze, dobrze potrafi tam uderzyć kogoś. 246 średniej penetracji. No jest to troszeczkę niezadowalająca liczba. Chciałoby się, żeby było troszeczkę więcej, tym bardziej, że te wszystkie dziesiąte tiery mają jednak już większą ilość penetracji niż Maus. Ogólnie niemieckie czołgi mają troszeczkę mniej penetracji, oczywiście ciężkie czołgi, niż reszta. To głównie przez to, że mają, że tą penetrację uzupełnia im pancerz, bo niemieckie czołgi ogólnie są najbardziej opancerzone ze wszystkich. Przynajmniej tak wychodzi ze statystyk, no.
Jeżeli ktoś ogarnia też czołg, to potrafi naprawdę dużo nim zdziałać, mimo że penetracja nie jest największa. Szybkostrzelność 4,2 strzała. No to jest, tak no powiem szczerze, no ujdzie. Nie ładuje zbyt długo, jest tak w sam raz, tak bym to ujął. 0,38 celności. Niemieckie czołgi powinny, w zasadzie często jest tak, że mają najlepszą celność. No niestety tutaj 0,38 to jest tak troszeczkę średnio, mogłoby być troszeczkę lepiej. No ale też nic na to nie poradzimy, nie możemy mieć i pancerza, i dobrej lufy. Chociaż lufa wcale nie jest najgorsza. Czas celowania 2,9 sekundy. No też mogłoby być troszeczkę lepiej przy tej średniej celności i dosyć długim jednak celowaniu, no troszeczkę w złym świetle stawia tą lufę, ale na pewno można się przyzwyczaić. Tym bardziej, że Maus to jest taki podstawowy czołg na wojnach klanowych, moim zdaniem przynajmniej. Grupka Mausów naprawdę potrafi cuda czynić. Także no jest to na pewno dobry czołg. Teraz przejdźmy do słabych punktów standardowo. Oczywiście jest to ta przednia dolna płyta pancerza. Taka mała, kwadratowa. Jak Maus jedzie do was przodem, na pewno strzelajcie tam. Zazwyczaj wchodzi. Oczywiście trzeba mieć troszeczkę tej penetracji, żeby tam weszło, ale jak już się ma te tak sądzę, z 230, 240, to już tam wchodzi raczej na bank. Oczywiście zdarzają się czasami jakieś tam dziwne rzeczy, ale w większości przypadków wchodzi. Oczywiście o ile jedzie do was pod kątem 90 stopni. Także myślę, że właśnie tam najlepiej jest strzelać z przodu. Jeśli natomiast jesteście tak blisko Mausa, że po prostu nie możecie już tam uderzyć, a jest do was przodem, chociaż nawet jeżeli jego korpus jest ustawiony pod kątem i wtedy to już wiadomo grozi rykoszetem, no to najlepiej strzelić w wieżę na prawo lub na lewo od lufy. Jest taka jakby linia płaskiej ściany, że tak to ujmę. Ona jest lekko zaokrąglona, ale tam jest najbezpieczniej strzelić wtedy. Tam też pociski wchodzą, dlatego też powiem później, jak mniej więcej się ustawiać Mausem, na czym to polega. No i to ze słabych punktów z przodu to by było tyle. Można jeszcze w ten wizjer u góry strzelić, ale to nie polecam. On jest dosyć mały, ciężko w niego przycelować. Tym bardziej, że tak to ujmę, trzeba w niego konturę strzelić, ponieważ można nie zadać damage'u. Dlatego właśnie, że bezpieczniej strzelić po prostu w tą wieżę. A jeżeli nasza penetracja na to nie pozwala, to próbować objechać Mausa, coś w tym stylu.
Jak grać? No tutaj powiem tak. Najlepiej jest, żeby po każdym strzale, jak już oddacie w przeciwnika, nie patrzcie się na niego po prostu, nie miejcie do niego ustawionej wieżyczki pod kątem 90 stopni, ponieważ jeżeli on zobaczy, że wy macie korpus przekrzywiony, to będzie wam starał się trafić w wieżę, właśnie w te miejsce, które opisałem wcześniej. Dlatego cały manewr polega na tym, żeby najlepiej ustawić tą wieżę tak, jak macie ustawiony korpus. Po prostu tak, żeby widział i troszeczkę waszego przodu wieży, i troszeczkę boku wieży, tak żeby był po prostu kąt, żeby nie mógł sobie tak idealnie przycelować w tą wieżę. I wtedy zobaczycie fajne, fajne zjawiska, jakim są właśnie rykoszety na mausie, ponieważ no, będzie tego naprawdę dużo. I czy to nawet będzie obiekt, który ma najwięcej penetracji ze wszystkich czołgów, czy jakiś tam inny czołg, zobaczycie naprawdę dużo rykoszetów, no chyba że naprawdę koleś się spręży i gdzieś tam ładnie wam przyceluje. Ale to wam mogę zagwarantować, że na pewno nie jest to najłatwiejszy czołg do przebicia. I właśnie ustawianie się pod kątem naprawdę daje wam ogromną przewagę nad przeciwnikiem. Zarabiania. No na poprzedniej bitwie, no widzieliście, 34 tysiące dostałem. Bitwa była średnia, można spokojnie nie wyciągnąć więcej, około 60, ale to już naprawdę trzeba przykoksić ładnie. I to by było chyba na tyle, jeśli chodzi o ten właśnie niemiecki czołg 10 tieru. Moim osobistym zdaniem Maus jest na pewno dobrym czołgiem, ale też na pewno trzeba uważać, jak jeździmy nim, też nie wyjeżdżać na pałę, bo niektórzy właśnie zauważyłem podczas meczów, kupili sobie Mausa i myślą, że są nieśmiertelni, a tak wcale nie jest. Także no po prostu, że tak to ujmę, ogarnijcie się troszeczkę z tym i po prostu jeździcie z głową, na pewno. Pewnie wielu z Was by chciało usłyszeć porównanie Mausa i S100, ponieważ możecie nie wiedzieć, który czołg jest lepszy, którego wybrać, którego właśnie sobie wyekspić. Moim zdaniem na pewno oba czołgi są dobre. Jeżeli kupujecie Gold Ammo na przykład na bitwy klanowe, S100 na pewno jest maszynką do zabijania wtedy. Ma dużo penetracji jednak na pociskach premium. Ale bez tego jednak jego penetracja cierpi. Ale ma dosyć dobre uderzenie, także powiem szczerze, że oba czołgi są naprawdę dobre i który nie wybierzecie, myślę, że będziecie zadowoleni. Chociaż może... No w sumie nie, no S100 ma troszeczkę gorszy pancerz niż Maus, za to ma lepsze uderzenie, jest troszeczkę bardziej mobilniejszy.
Ale znowu mausem naprawdę można zobaczyć mnóstwo na sobie rykoszetów. Także no, potwierdzając moje zdanie, który czołg nie wybierzecie, na pewno będzie dobrym wyborem. Każdym z tych czołgów gra mi się naprawdę bardzo dobrze. Chociaż, jak widzicie pewnie, ten mouse nie jest moim mousem, jest to mouse mojego kolegi, ale myślę, że właśnie mając większy staż na S100, dla mnie troszeczkę, minimalnie troszeczkę lepiej się jeździ S-setką właśnie. Ale myślę, że mouse też wam przypadnie do gustu. Także trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!